Święta Bożego Narodzenia to czas pełen miłości, nadziei, odpoczynku i spokoju. Dla wielu par borykających się z niepłodnością święta są bardzo trudnym czasem. Życzenia, pytania o dziecko, spotkania z ciężarnymi kuzynkami potrafią bardzo mocno obciążyć emocjonalnie. To też czas bardzo często dla nich podsumowań, trudnych rozmów, poczucia pustego miejsca przy stole, które już jakiś czas temu zarezerwowali dla swojego dziecka, które bardzo wiele lat było puste. Kiedy tracimy nadzieję i mamy poczucie, że już zawsze będziemy tylko we dwoje, zdarza się cud, który na zawsze zmienia nasze życie. Dzisiaj o swoim grudniowym cudzie opowie nam Ania, która dzień przed Wigilią wróciła do domu z wyczekaną córeczką. Jej droga do macierzyństwa była pełna bólu, niepowodzeń i rozczarowań. Mamy nadzieję, że nasza rozmowa choć trochę doda Wam otuchy i tchnie w Wasze serca nadzieję. Ja nazywam się Katarzyna Zuziak i zapraszam Was na premierowy odcinek naszej nowej serii podcastów Grudniowe Cudy. Cześć Aniu, bardzo Ci dziękujemy, że zechciałaś podzielić się z nami swoją historią.
Cześć Kasiu, to ja dziękuję, że mnie do tej rozmowy zaprosiłaś.
Powiedz nam, jak długo czekaliście na córkę?
Na córkę. Natalka urodziła się 8 lat po tym, jak wzięliśmy ślub. 8 lat, 8 długich lat czekaliśmy na to, aby móc zostać rodzicami.
Jak wspominasz ten czas oczekiwań? Czy zdarzało Ci się tracić tak nadzieję?
Wiesz co, Kasiu, bardzo często, najbardziej chyba bolało to, kiedy widziałaś swoich znajomych, swoją rodzinę, gdzie pojawiało się dzieciątku po dzieciątku po dzieciątku i każdy mówił, no przecież zajść w ciążę to jest nic trudnego, prawda? No wystarczy chcieć, tak? Wystarczy chcieć, być razem, no i te dzieciątko w końcu kiedyś się pojawi. No niestety u nas nie było takiej możliwości i przez te długie 8 lat nic takiego się nie wydarzyło.
Jak zaczął się Wasz proces leczenia? Czy może zaczęliście od zwykłego monitoringu cyklu?
Tak, Kasiu, przez kilka lat minął rok, drugi, trzeci, czwarty. Każdy powtarzał nam, że mamy jeszcze czas. My też bardzo w to wierzyliśmy. W końcu zaczęło się bieganie po lekarzach, od lekarza do lekarza. Generalnie każdy lekarz mówił, że nic się nie dzieje, wszystko jest w porządku, wystarczy trafić w odpowiedni moment i ten dzidziuś będzie.
No niestety, nie udawało się. Poszliśmy troszeczkę dalej. Było pełno inseminacji. Za nami jest 5 inseminacji. Za każdym razem lekarz mówił, że to już, już teraz na pewno, na pewno się uda. No niestety, nie udało się.
5 inseminacji to jednak sporo.
Dużo.
Trudno wam było podjąć decyzję o przystąpieniu do procedury in vitro?
Wiesz co, Kasiu, chyba tak na dobrą sprawę, podchodząc do tego, gdy zaczęliśmy szukać informacji, sami do końca nie wiedzieliśmy, na czym to polega. Bo każdy o tym mówił, jakby to było coś innego, coś dziwnego. Zresztą do tej pory temat in vitro to jest dla ludzi nieznany, tak? Ludzie nie wiedzą, jak to się odbywa. Bardzo często nie wiedzą, dlaczego ludzie podchodzą do całej procedury. Mnóstwo ludzi też myśli, że to jest taka fanaberia, tak? Że idę, poddaję się leczeniu, pyk i jest dzidziuś na świecie. A sama wiesz, my wszystkie mamy wiemy, które przeszłyśmy przez to, że jest to bardzo ciężka droga, która też nie zawsze i nie zawsze, no nie zawsze kończy się sukcesem.
No niestety wokół in vitro krążą legendy, nie wiedzieć czemu, wystarczy po prostu zasięgnąć troszeczkę wiedzy, która jest ogólnie dostępna, to nic trudnego, to nie są jakieś zaczarowane księgi schowane w jaskini, to są dostępne informacje wszędzie i faktycznie podejście sporej części społeczeństwa do tematu in vitro jak do zamówienia dziecka jest co najmniej krzywdzące nie tylko dla nas, ale dla tych dzieci również.
Dokładnie. Zgadza się, a najgorsze jest takie zaściankowe myślenie, że skoro nie możesz mieć tych dzieci, to Bóg tak chciał. I dopóki jest tyle dzieci w domu dziecka, to in vitro powinno być zakazane. I to jest chyba tak najbardziej krzywdzące, najbardziej boli w tym wszystkim, tak? Bo my podejmujemy się tak na dobrą sprawę ostatniej próby szansy, by mieć to dziecko. I nie dlatego, że mamy taką zachciankę i nie wiemy, co mamy zrobić pieniądze, tylko to jest ostatnia szansa na to, żeby być tą mamą, taką mamą, urodzić to dziecko.
Tak, i zdecydowanie nie jest tak, jak sama powiedziałaś, wiemy to, my wszystkie mamy, które mamy już dzieci i te mamy, które walczą o to, żeby mieć dzieci, my wiemy, że nikt tego nie chce, nikt nie chce chorować na niepłodność, nikt nie chce przyjmować zastrzyków, nikt nie chce przechodzić tych wszystkich procedur medycznych, my po prostu chcemy mieć swoje dzieci.
Dokładnie, a też Kasiu wiemy, że to nie jest kwestia łyknięcia 5 magicznych tabletek i wszystko fajnie się udaje. Ja osobiście uważam, że cała procedura, całe leczenie bardzo duży, tak jak ma bardzo duży wpływ na zdrowie. Doskonale wiesz, jaki jest to wysiłek i jakie to jest destrukcyjne dla organizmu w pewnych momentach, tak? Tak jak w moim przypadku byłam osobą, która była przestymulowana, miałam hiperstymulację, to były 2 tygodnie wycięte z życiorysu. Człowiek nie był w stanie normalnie funkcjonować, prawda?
Tak, to są trudne etapy i bywa bardzo, bardzo groźnie niestety.
Powiedz nam, jak wspominasz stymulację? Czy aplikowanie zastrzyków hormonalnych było dla Ciebie trudne?
Wiesz co, Kasiu, nie, bo nie, igły to nie jest coś, co mnie przeraża. Przerażało mnie może ilość, taka systematyczność, że wiedzieliśmy, że wszystko musi być czasami bardzo często co do godziny podane. Przerażało mnie to, że nawet jeżeli się uda, to pytanie, czy ja dalej będę musiała te leki przyjmować, co w późniejszym okresie okazało się, że jednak tak. Nie, to mnie chyba nie przerażało. Bardziej przerażało mnie, czy się uda, czy mój organizm będzie w stanie wytworzyć fajne jajeczka, czy uda się punkcja, czy będziemy mieć zarodki. To był chyba mój największy taki problem i największa obawa.
Podczas tej procedury udało Wam się właśnie uzyskać piękne zarodki. Jak wspominasz dzień pierwszego transferu?
Ja pamiętam, jak wcześniej miałam robione USG, podeszłam do punkcji, pobierali mi moje komóreczki, bo generalnie u mnie był problem, a jego tak na dobrą sprawę mogło nie być, znaczy może źle to określiłam. Z moimi przypadłościami, które miewam, wiele kobiet rodzi dzieci. Więc w tym przypadku problem był ewidentnie gdzieś tam po mojej stronie, bo mąż miał wszystko w porządku i kiedy udało mi się wychować tych wszystkich tych jajeczek, pobrali mi bodajże chyba 25, ale oczywiście, że nie wszystkie mogły być zapłodnione. I jak już byłam po punkcji, tam było chyba te 24 godziny, o ile dobrze pamiętam, chodziło o kwestię tego zapłodnienia, dzwonię taka przestraszona, całą noc nie przespałam i się pytam, czy się udało, czy się udało. Mówi, tak, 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 udało nam się, zapłodniliśmy wszystkie. Ja do męża lecę, ja mówię, ty, 25 komórek zapłodnili. Ja mówię, co my z tymi dziećmi zrobimy? <laughs> Dopiero wtedy szczegółowo mi pani wytłumaczyła, że nie, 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 to nie jest tak, czyli oni po prostu zapłodniły się te, które mogli zapłodnić, a nie znaczy to, że zapłodnili wszystko to, co mi podali, bo nie wszystko też było zdatne do tego, żeby mogły stać się w przyszłości potencjalnymi dzidziusiami.
No tak, ale jest to faktycznie trudne. Znam dokładnie te przeżycia, jak człowiek zupełnie nie wie nawet o co pytać, tylko właśnie czy się udało, czy się udało.
Tak. Mhm, dokładnie tak. Tak jakby ktoś o tobie opowiadał o jakimś kosmosie i ty głową kiwasz, udajesz, że wiesz, a potem po prostu doczytujesz się. Ale tak jak Kasiu wiesz, w tamtym momencie mieliśmy fantastyczne wsparcie w nas, kobietach walczących i tam właśnie wszystkie wątpliwości, wszelkie pytania, co tylko potrzebowaliśmy, to w momencie dostawałyśmy odpowiedź.
Tak. Jednak kobiety potrafią się zorganizować i wspierać nawzajem.
Kobieta jest siłą, no.
Powiedz nam, czy transfer się udał?
Tak, Kasiu, podeszłam pierwszy raz, nie wierzyłam w to, no bo przecież skąd można mieć tyle szczęścia. Po 5 dniach, po 5, po 6, nie pamiętam dokładnie, zrobiłam betę i była pozytywna. To była najszczęśliwsza wiadomość w moim życiu, że Jezus, udało się. No jak się udało? No udało się. No, udało się, no ale niestety radość nie trwała długo w tym przypadku.
Co się wydarzyło?
W siódmym <clears throat> pojechaliśmy do kliniki w siódmym tygodniu ciąży i okazało się, że ciąża, o której tak marzyłam, okazała się pustym jajem płodowym i dzidziusia nie było. Odstawiliśmy leki i czekaliśmy na samoistne poronienie.
No właśnie, bardzo trudno jest pozbierać się po stracie, ale ty nie miałaś chyba czasu na przeżycie tej żałoby. Jak pomagałaś sobie?
Nie, Kasiu, nie miałam. Wiesz co, powiem ci takiego coś przykrego, że nawet kiedyś zostało mi zarzucone, że ja nie przeżyłam straty ciąży. Kasia doskonale wie, że ja nie miałam możliwości się poddać, nie miałam czasu na tą żałobę, ja nie miałam czasu na to, by użalać się nad sobą, bo ja wiedziałam, że jeżeli ja się załamię, to ja nie spełnię mojego największego marzenia, nie zostanę tą mamą. I od poronienia, które nastąpiło w styczniu, bo ja w ogóle pierwszy transfer miałam zaraz po świętach, więc te święta to jest taki podwójny cud, bo to były te święta, zaraz pierwszy, 20, zaraz dzień po świętach Bożego Narodzenia podeszłam do pierwszego transferu. Transfer był w styczniu, niestety okazało się, że dzidziusia nie będę i początkiem kwietnia podeszłam do drugiego transferu.
Strasznie trudne dla mnie jakoś do zrozumienia jest zarzucanie komukolwiek to, jak i czy przeżył swoją własną żałobę po dziecku, kiedy my same wiemy, jak to przeżyć najlepiej, a nawet jeśli nie wiemy, to przynajmniej działamy w jakiś sposób instynktownie i ja cię doskonale rozumiem, bo pozwolić sobie zapaść się w tym żalu, w tej pustce, w tej czarnej dziurze nie jest najlepszym rozwiązaniem, jeśli my oczywiście czujemy, że dla nas to nie jest dobre, tak? Ktoś potrzebuje wypłakać swoje oczy, wyleżeć w łóżku i przetrawić tą swoją stratę, a ktoś zbiera w sobie wszystkie siły i rusza dalej, bo uważa, że tak.
My, Kasiu, nie mogłyśmy się poddać w tym momencie.
Wiem.
Nie było na to czasu, nie było takiej możliwości, bo w tym wszystkim, co trzymała, to ta taka wiara, taka nadzieja, że kurczę, w końcu musi się udać, prawda?
Tak. Podjęłaś się walki.
Podjęłam się walki i powiem Ci, warto było, warto było. Oczywiście nie wszystko było super kolorowo, tak jak myślałam. Zresztą biorąc pod uwagę całą tą naszą ciężką drogę, to wszystko, co przeszłyśmy, no to tak naprawdę teraz, oczywiście mówię teraz z perspektywy czasu, bo na tamtę chwilę myślałam całkiem inaczej, to jest nic, ale podeszłam do drugiego transferu i transfer się po raz kolejny udał, gdzie totalnie w to nie wierzyłam, bo myślałam sobie, jak może udać się dwa razy? Nie no, takie rzeczy się nie zdarzają. I pamiętam, że po tym transferze pierwsze co poszłam do McDonalda, obskoczyłam całą Silesię. Ja mówię, co ma się dziać, niech się dzieje. I jak zobaczyłam ten wynik pozytywny na tej becie, po prostu nie mogłam uwierzyć, a z drugiej strony bardzo się bałam, żeby nie powtórzyła się sytuacja tak, jak było przy pierwszym razie, prawda? Więc to była przeogromna radość, a z drugiej strony ogromny strach.
No tak. No właśnie.
Ogromny strach, czy się uda, czy ten dzidziuś zostanie ze mną już na zawsze.
<clears throat>
I tak na dobrą sprawę miałam mieszane uczucie. Nie wiedziałam, czy mam zachować, tak być taka zachowawcza troszeczkę i dać sobie więcej czasu, czy po prostu skakać ze szczęścia, Boże drogi, jestem w ciąży.
No właśnie, jaka radość, taki strach. I to jest to obciążenie wszystkich kobiet, które musiały zmierzyć się ze stratą, że ta każda następna wygrana, powiedzmy, jest obciążona strasznie takim lękiem o to, a co jeśli sytuacja się powtórzy.
Dokładnie, Kasiu. Tak, zwłaszcza, że będąc w 8. tygodniu ciąży dostałam ogromnego krwotoku i trafiłam do szpitala i po prostu byłam przerażona. I to właśnie to jest to, co przed chwilą powiedziałam, że ja mówię, stało się, że bałam się naprawdę, ja byłam pewna, że po prostu tą ciążę straciłam, że nie mam tego mojego ukochanego dzieciątka, ale moja córeczka to jest ogromny wojownik, ogromny wojownik, którym jest do tej pory i została i za niedługo będzie kończyła 6 latek.
A jak sobie radziłaś w czasie oczekiwania na możliwość wykonania bety? Coś ci pomagało w tym okresie?
<laughs> Możesz się zaśmiać teraz, ale mój mąż do tej pory się śmieje, że takim lekiem w ogóle na całą moją ciążę, na całe zło jest dla mnie Harry Potter. I kiedy ja już nie umiałam sobie ze sobą poradzić całkowicie, odpalałam wszystkie serie, film, całą serię, film po filmie i to mnie przenosiło w całkiem taki inny świat.
A.
I śmieję się, mówię, że do tej pory, że jeżeli cokolwiek mi złego dolega, wystarczy Harry Potter i wszystkie smutki idą na bok.
Uciekłaś po prostu w inny świat, żeby twoje odpoczął od tego stresu, od tych nerwów, od tego czekania, które jest chyba najtrudniejsze w tym wszystkim.
Dokładnie tak. Tak, dokładnie tak. To mi pomogło przetrwać.
Dobrze.
<laughs>
Dobrze mieć jakieś swoje hobby, które może zająć naszą głowę. Faktycznie to jest ratunek.
To jest najważniejsze w tym wszystkim. Znaleźć sposób, który pozwala oderwać się od tego wszystkiego i czasami wyłączyć takie negatywne myślenie, prawda?
Spróbować przynajmniej. Wiemy, że to trudne. A jaka była reakcja, kiedy wynik okazał się właśnie pozytywny?
No wiesz co, Kasiu, ja byłam bardzo szczęśliwa, naprawdę, cieszyłam się jak nie wiem. I właśnie to był 11 kwiecień, odebrałam wyniki B, to okazało się, że jest pozytywna i dzwonię do mojej bratowej i ja mówię, słuchaj, udało się, a ona była w ciąży. I to już była ta sama końcóweczka, końcóweczka i zaśmiała się do mnie, wiesz co, to ja już mogę teraz spokojnie rodzić.
Mogę powiedzieć na pewno, że twoja historia jest pełna takich małych cudów i takich przystanków, które gdzieś tam napawały jednak optymizmem.
Dokładnie tak, długa droga, ale Kasiu, gdybym miała przejść to jeszcze raz wszystko, przeszłabym to po prostu 100 razy, żeby znaleźć się w miejscu w tym, w którym jestem teraz.
A kiedy po raz pierwszy dotarło do ciebie, że będziesz mamą, że naprawdę będziesz mamą?
Chyba wtedy, kiedy poczułam ruchy tego mojego dzieciątka. Pamiętam, to był w ogóle Dzień Matki. Pojechałam na kontrolę do kliniki, w której się leczyłam i wtedy jeszcze tak nie można było, bo to była zbyt, zbyt, zbyt wczesna ciąża, ale lekarz dał mi posłuchać bicie posłuchać bicie serduszka mojego dziecka. To było takie cudowne, wspaniałe, aczkolwiek jeszcze tak człowiek nie zdawał sobie sprawy, że jest w tej ciąży, dopiero jak ten brzuszek zaczął rosnąć, jak czułam pierwsze ruchy dzieciątka, to wtedy do mnie tak właśnie namacalnie doszło, ja mówię, rośnie, we mnie rośnie ten mój największy cud.
Twoja córeczka urodziła się 20 grudnia.
Tak.
Opowiedz nam o tym cudownym dniu.
Urodziła się, poród przebiegał przez cesarskie cięcie, był niemalże planowany z racji wcześniejszego poronienia, z racji, że miałam cukrzycę ciążową, no i wiele dolegliwości, które mają kobiety w ciąży. Pojechaliśmy z mężem rano do szpitala. Pojechaliśmy tak pozytywnie nastawieni, bo też tak sama do końca nie wiedziałam, czy to dzisiaj będzie, czy jutro to będzie. Szczerze mówiąc, przerażał mnie fakt, że przez święta będę musiała zostać w szpitalu z tym maleństwem, ale o 17:51 przyszła na świat moja córeczka, mój największy skarb. I to było niesamowite, to było tak niesamowite, bo przez 9 miesięcy czekasz, nie znasz tej osóbki, a kochasz ją najbardziej na świecie, a potem nagle z twojego brzuszka wyciągają takiego skarba i jejku, muszę się ogarnąć, żeby się tutaj nie wzruszyć, bo to jest naprawdę, ruszyłaś, Kasiu, takie po prostu wspomnienia, że to jest coś niesamowitego. To był najpiękniejszy dzień mojego życia, naprawdę. Kiedy ją zobaczyłam, kiedy usłyszałam jej płacz, kiedy mogłam ją pierwszy raz przytulić, nie ma nic piękniejszego na świecie.
Oj, nie ma. Chciałam tylko dodać, że my sobie tutaj możemy swobodnie popłakiwać, jakby jesteśmy wszyscy w domu, jest okej.
<laughs>
Powiedz nam, jak to było, bo wróciliście we trójkę do domu dzień przed Wigilią. I jakie były wasze pierwsze wspólne święta?
Dokładnie.
Czekałam na to pytanie od samego początku.
Kasiu, dokładnie tak, to był taki, ja mówię, magiczny, magiczny czas. Były te święta, wszystko było takie piękne, kolorowe. Ja też do końca nie wiedziałam, kiedy maleńka się urodzi, też nie wiedziałam, kiedy wyjdziemy, czy to będzie Wigilia, czy zostaniemy jeszcze przez święta. Wiadomo, no różne rzeczy z dzidziusiem może się podziać, tak? Wystarczy, że spadnie na wadze, to już cię zostawiają dłużej w szpitalu. Wyszliśmy ze szpitala tego 23, tacy przestraszeni, tak? No bo wracasz do domu z tym ukochanym dzieciątkiem, no i co dalej? Ale moi cudowni rodzice zadbali o wszystko, przygotowali nam całe święta i przyszedł ten dzień Wigilii, a myśmy spędzili cały ten dzień, nachylając się nad tym łóżeczkiem i po prostu płacząc ze szczęścia. Jak teraz tak wracam wspomnieniami do tej Wigilii, to były zarazem jedne z najpiękniejszych świąt, chyba najpiękniejsze, tak? Bo wtedy pierwszy raz spędziliśmy te święta z naszym dzieciątkiem, a z drugiej strony tak było mi troszeczkę nieswoje, bo to też jednocześnie były pierwsze święta, które spędziłam bez rodziców.
Mhm.
Więc takie, ale wiadomo, kobieta po porodzie z hormonami, z tymi wszystkimi emocjami, to z jednej strony był radość i śmiech i płacz ze szczęścia, a z drugiej strony hormony się dalej gdzieś tam odzywały i to było takie dziwne troszeczkę dla mnie, więc teraz jak nawet ci o tym opowiadam, to się sama z siebie śmieję, ile po prostu sprzecznych i dziwnych emocji kobieta może mieć w jednym czasie w środku siebie.
Oj, może, może.
Mhm.
Ale myślę, że faktycznie ten dzień musiał być wyjątkowy, po prostu przewyjątkowy.
Był przecudowny. Najpiękniejszy, najpiękniejszy, kiedy ta choineczka czekała ubrana, kiedy spało to takie prawdziwe dzieciątko. Moi rodzice do tej pory się śmieją, że takie prawdziwe dzieciątko, tak? Tak jak obchodzimy święta Bożego Narodzenia, no to takim naszym Bożym dzieciątkiem była nasza córeczka na tamten moment.
I chyba najlepszym prezentem dla wszystkich.
Najpiękniejszym, Kasiu, jakie kiedykolwiek w życiu mogłam od losu dostać.
A pamiętasz może święta w trakcie starań o dziecko? Czy były one dla was trudne i jak sobie wtedy radziliście?
Wiesz co, Kasiu, moi rodzice już bardzo wiedzieli, jaka jest nasza sytuacja, wiedzieli, że szukamy pomocy, że się leczymy, chcemy mieć to. I nawet moi rodzice przestali życzyć mi przez ostatnie lata, no to życzę ci dziecka, bo wiedzieli, jak ciężko jest to, jakie jest to bardzo ciężkie dla nas, jakie to jest straszne słyszeć miliony pytań, a kiedy dzidziuś, bo to już tyle lat po ślubie, trzeba się postarać. Ciężkie to było, naprawdę było to ciężkie, bo zawsze mówiłam, że wszystko mam, ja mówię, do szczęścia potrzeba mi tylko dziecka.
I to chyba było, i to jest tak na dobrą sprawę, jest, nie wszystko można, szczęścia nie można kupić. I biorąc pod uwagę całą procedurę in vitro, można mieć pieniądze, które są przeogromnymi w tamtym czasie, sama doskonale wiesz, cała procedura, to wszystko to były ogromne pieniądze, ale tak jak mówiłyśmy na początku, nigdy nie mamy tej pewności, że skończy się to szczęśliwie.
No, gwarancji nie da nikt niestety.
Nikt nie da gwarancji, nikt.
Jak teraz wyglądają wasze przygotowania do świąt i same święta?
Na chwilę obecną, tak jak Ci, Kasiu, wspominałam, jestem po operacji nogi, więc wszystko spadło na mojego męża. Aczkolwiek z córeczką okupujemy tutaj internet. Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, bo ona 20 grudnia kończy 6 lat, ona już jest taka rozumna. No wiadomo, że jest znaczna różnica, cofając się 3 lata, 4 lata wstecz niż teraz. Cieszę się, to jest całe przygotowanie, te pierniki, ta cała otoczka. W momencie, kiedy ona pojawiła się na świecie, każde święto, nieważne, czy to jest Dzień Mamy, Dzień Taty, jest to Mikołaj, to jest taka wielka pompa i wspólne szykowanie się do tego wydarzenia.
Wszystko nabrało kolorów.
Nabrało kolorów, dokładnie tak.
Bardzo długo czekałaś na córkę. Co mogłabyś powiedzieć parom, które jeszcze czekają i bardzo często tracą nadzieję?
Kasiu, nie wolno się poddawać, nie wolno się poddawać, trzeba wierzyć. I ja wiem, że jest ciężko, bo każde te chwile przełamania, załamania przychodzi. My byliśmy ogromnymi szczęściarzami, że podeszliśmy 2 razy i 2 razy się udało. Ale znamy też dużo przypadków, że czasami dopiero za tym trzecim, czwartym, piątym, 10. razem, ale udaje się, trzeba wierzyć i naprawdę przechodząc przez tą całą drogę, w tym całym staraniu o tego dzidziusia, nie można sobie pozwolić na chwilę zwątpienia i nie można się załamać. Można sobie popłakać, można się wykrzyczeć, zamknąć się w domu, ale zebrać się i iść jeszcze silniejszym do przodu, bo tylko to nam tak na dobrą sprawę pozostaje w całej tej walce.
Czego możemy wam teraz życzyć?
Kasiu, czego życzyć? Zdrowia. Tylko i wyłącznie zdrowia. I ja mam wszystko. Mam wspaniałą rodzinę, mam wspaniałe dziecko, mam córkę, która jest moją najlepszą przyjaciółką. Tylko zdrówka. Całą resztę już mamy.
Do tego w takim razie wam życzymy szybkiego powrotu do zdrowia, żebyś już nóg nie łamała. <laughs> Obyś się szybko wykurowała przed świętami, bo jednak będzie co robić przed świętami, jak to zawsze każda mama ma co robić przed świętami.
Mam nadzieję.
Życzymy wesołych, fantastycznych, kolorowych i pełnych szczęścia świąt i żebyście zawsze byli taką fantastyczną rodziną, szczęśliwą i kochającą się.
Dokładnie.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję Ci, Kasiu. Dla Was też samych cudowności. Dziękuję Ci za tą rozmowę.
Dziękuję i do usłyszenia.
Do usłyszenia.